Cześć, to winkiel82, a dzisiaj pogramy w GTA 5 na PC-ta. GTA 5 to najważniejszy tytuł na PC-ty, jaki wyszedł w marcu. PC-towcy musieli czekać na ten tytuł jakieś półtora roku, nawet chyba trochę więcej. We wrześniu 2013 roku wyszła ta gra GTA na konsolę starej generacji, ale warto było czekać, ponieważ jest to gra świetna, niczego w niej nie brakuje. Moim zdaniem GTA 5 można porównać do GTA Vice City na sterydach. Bardzo fajny ma klimat. Po tygodniu grania w tą grę jestem w stanie powiedzieć, że jest świetna. Bardzo mi się podoba, jestem w sumie fanem tej serii od bardzo dawna. Graficznie to jest majstersztyk. Na moim komputerze, który składałem ponad 2 lata temu, chodzi praktycznie na fulla. Chociaż wyciska siódme poty z GTX 680 Lightning. Podczas nagrywania filmików to, że gra i filmik jest na jednym dysku, to tekstury się troszkę kiepsko wczytują. Dlatego albo kupić trzeba kolejny dysk, albo coś do przechwytywania obrazu z HDMI. Tak to by było dużo lepiej. Jak przystało na serię GTA, możemy robić to, na co mamy ochotę. Tutaj na przykład ulubiona zabawa z policją, mordowanie, strzelanie, niszczenie mienia, rozjeżdżanie ludzi. Ostatnio widziałem reakcję starszych ludzi na GTA. Dano im konsolę i pada i pozwolono pograć trochę. O dziwo na początku tak troszkę sceptycznie do tego podchodzili, ale po chwili zaczęło im się to podobać. Nie świadczy to o tym, że ci ludzie to psychopaci czy coś, tylko po prostu jest to forma elektronicznej rozrywki. Nikt normalny nie robi takich rzeczy na żywo. I tyle. Model jazdy to, jak przystało na serię GTA, jest taki mięciutki, fajny, bardzo arcade. Grywalność, aż nie chce się odchodzić od komputera. Fabuła jest super ciekawa, teksty są genialne. Twórcy GTA, czyli Rockstar North, w tym tytule wyśmiewa praktycznie wszystko. Od religii po branżę rozrywkową gigantów amerykańskich.
Wszystko jest zrobione z olbrzymim czarnym humorem. Bardzo mi się to podoba. Rockstar zawsze robił takie rzeczy w tej serii, w GTA. I tutaj jest to zrobione bardzo, bardzo z dobrym smakiem. Myślę, że fani serii nie będą zawiedzeni. Pierwszy raz w historii cyklu gramy trzema bohaterami. Możemy się między nimi przełączać. Jest to bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ każdy z bohaterów jest zupełnie, zupełnie inny. Mamy Trevora, który jest psychopatą, socjopatą, mordercą, bardzo zabawny człowiek. <laughs>
Dumbass.
Mamy Michaela, który jest uczestnikiem programu ochrony świadków. No i się trochę na tym dorobił w wcześniejszych skokach i poszedł na emeryturę. Żona go oczywiście zdradza. Dzieci są jakie są. No i mamy młodego, czarnoskórego złodziejaszka, który związuje swoje losy z tymi bohaterami. Wiele razy podczas rozgrywki zdarzało mi się, że zagapiałem się na piękno krajobrazu, jaki jest w tej grze. No i wjeżdżałem w coś, dekoncentrowało to mnie, nie byłem w stanie wykonać pełni misji czy coś, bo się zagapiłem. Gra jest prześliczna, no. No i takie rzeczy się czasami zdarzają. No ale cóż. Mapa jest wprost gigantyczna. Możemy jeździć po niej dowolnie, tak jak w każdej części cyklu. Znaczy nie w każdej, bo czasami jest ograniczona fabularnie. Tutaj chyba od początku, no, można było wszędzie pojechać. Mamy rejony ogromnej pustyni oraz małomiasteczkowe, prowincjonalne mieścinki amerykańskie, przyczepy takie mieszkalne. Jest rejon więzienny.
Brothers, I think we got trouble out here.
Mamy gigantyczne miasto Los Santos, czyli de facto Los Angeles, bardzo mocno wzorowane na Los Angeles, z licznymi wieżowcami, są dzielnice mieszkalne lepsze, gorsze, coś w stylu getta. No i to jest jedna uliczka, która wygląda jak miejsce, w którym w San Andreas, GTA San Andreas mieszkał główny bohater. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, na pewno. Ja osobiście jestem zachwycony tą grą, polecam ją każdemu, kto kiedykolwiek lubił ten cykl. No i życzę miłej rozgrywki. Jeszcze pewnie zrobię jakieś filmiki o GTA, ale na razie na szybko to wszystko. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.